Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z Fallouta trzeciego. Pomyślałam, więc tak zrobiłam. Miałam w ogóle inaczej to zrobić, bo mówiłam wam ostatnio, że nie nagrał mi się ten pierwszy wtedy odcinek, to jest przedwczorajszy, nie wczorajszy, bo to pierwszego był ten odcinek, który się nie nagrał. Potem ten środkowy mieliście wczoraj. Będzie to, powiedzmy, że będzie spójne, jeśli chodzi o zwiedzanie, bo dzisiaj wpadłam, znaczy nie wpadłam na pomysł, tylko tak pomyślałam, dobra, włączę sobie ten stary save, ten co miałam wtedy, co mi się zepsuło, bo ja tak mówię, co odcinek to save'uję sobie. No bo, no widzicie, ej, przypadek się właśnie taki zdarzył, że mi się nie nagrało, więc teraz miałabym łatwo faktycznie, bo mogłabym teraz zacząć od tego miejsca, gdzie skończyłam tam, ale tak mówię, pomyślałam, że ej, nie ma sensu, że zrobię to od tego save'a, czyli z pierwszego odcinek, bo z drugiego był ten, co nagrałam jeszcze wcześniej, ale tam miałam inne wybory, tam miałam nie no, przedmioty raczej za dużo tam się różnicy nie było w tym, ale inne wybory tam miałam i stwierdziłam, że ej, trochę się pomęczę, mam trochę czasu, więc mogę sobie to dograć. Nie wiem, mniej więcej gdzieś tu skończyliśmy wtedy. Więc ostatnio podoba mi się... Nie zastanawiam się, gdzie jest ta tamta druga, bo tu jest jedna, a gdzie jest tamta? Ja ją gdzieś tu słyszę, ale ja ją nie widzę, nie? Więc no stwierdziłam, no nie, no dobra, no zrobię to w taki sposób, jak Bozia przykazała. Ja wiem, że ktoś, nie pamiętam nazwy niku, przepraszam tą osobę, że ej, że Eliska, gdzie ty się z tymi mrówkami idziesz? Tu jest coś, było mydło czerwone, a to spadaj. Że Eliska, przecież to nie jest na twój poziom. Ej, dam radę, spokojnie. Skończyłam już tą misję. Na takim poziomie, w ogóle miałam poziom też teraz. Przed chwilą. Wpakowałam sobie w materiały wybuchowe i całą resztę. Tu w ogóle były... Taki fajny ten odcinek był. Ten stracony mam na myśli, bo tu znajdę jedną fajną, śmieszną rzecz. Eliska dostała dosłownie głupawki i się śmiała, że ha, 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 ha. Co to, jakim cudem? W ogóle gościu mi się tu nagle pojawi za chwilę, dosłownie, bo tu nigdzie nie ma. Póki co, a on czary mary, ej, skąd tyś się gościu tu wziął?
No zaraz zobaczycie, co mam na myśli. I żebym się śmiała, że fajną, zajebistą rzecz znalazłam. Jaram się. Mniej niż zwykle. <laughs> Znaczy obecnie, no bo ze względu na to, że no, że mi się to popsuło. Szkoda, było tak fajnie, było tak <clears throat> dziwnie. Aha, tutaj naprawiłam z tłumikiem, no bo mam zwykły cały, no i z tłumikiem niech będzie. Było to takie piękne, to zaraz zobaczycie, osoby, które ten to wiedzą, co jest tutaj. Bielizna nieprzyzwoita, no kurde, da... I się śmiałam, że to ha, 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 nieprzyzwoita, muszę ubrać. Eliska już wymarzyła sobie prawnika w panterce. Nie, no. I tu gościu zaraz przyleci, bo ja tak wzięłam sobie, że zaczęłam się śmiać, wiecie? Resztę pozbierałam. I nagle mi gościu wyskoczył i tak, ale gościu, ale ty... Aha, w ogóle się zgubił, widzę, bo nagle, ej, tak nagle to było. <clears throat> Tak mi wyskoczył. Ej, gościu! Skąd tyś się tu wziął? Przecież cię tu nie było, kurde. Śmiałam się, że wyskoczył, nie wiem, z tego. Z pudła któregoś. Gra mi się... Oj, leci.
I'm only going to ask you this one time.
Nakręt.
Give me the naughty nightwear.
Nie, bo chciałam dla prawnika zostawić. Wciśnie się. Ciekawe, czy mi się retoryka uda, bo wtedy mi się udało.
All right, all right. My mistake. It obviously belongs to you. Now, you just watch it, because I won't be so nice next time.
Nakręcony bym powiedziała. Prawnik jeszcze nie ma siwych włosów, więc niepodobne. No i śmieszne to było, bo ja żem się śmiała i tak ej, zwiesiłam się, bo ja nie pamiętałam, jak się nazywa to, co mam. To nie jest bielizna. No, pff, panie. Ani trochę. Do bielizny, to nawet koło bielizny nie leżało. Znaczy, pod spodem, Eliska już zaczyna, tak, zaczyna się. Nie leżało przed? Oj, nad bielizną to leżało.
Where?
Where? No już nigdzie, kurde, chłopie. Kochanie, chodź przytul się do mnie, przydałby mi się towarzysz. W potrzebie. Przewodnik. A to jest puste. No i tak śmiesznie było, bo żebym śmiała się. Nie, to nie jest to, to fajne to było. No i poszło.
Szkoda. Bardzo szkoda. No ale trudno. Życia nie nie, to nie są słowo. Życia nie odzyskam. Minę muszę zacząć używać, bo mam za dużo. No teraz się zwiesiłam na mele. Dobra, wiecie co, czekajcie, zrobię sobie pauzę, wrócimy za chwilę, sprawdzę, czy mi się to... No bo widzicie, ej, takie cyrki to... Ja już mam uraz do tego, że będzie mi się zwieszać. Nie będzie mi się na obraz, chociaż teraz nie powinno być problemu. Dobrze, no nic, ciach, ciach.
10 seconds later.
Dobra, jestem z powrotem. Ej, wszystko póki co jest do... No nie, teraz właśnie powinno być, bo jak to daję jako grę, żeby mi wykrywało grę i nagrywało, to tak... No właśnie, różnie bywa. A jak daję ekran, no to okej, to już mniej więcej. Miałam wrzucić też mema z Johnem Travoltą, że ej, co ja robię, gdzie ja idę, więc gdzie ja byłam, nie grałam 2 dni może i ej, gdzie się zgubiłam. Miało być śmiesznie.
You startled me. You really mustn't creep up on people like that.
Kolejnego nakręciłam. No fajnie, ale już nie mam nieprzyzwoitej bielizny. No, ej, piżama, Jesus. <laughs>
That is precisely why this is the ideal place for my work. Do you realize you're trampling about in a delicately balanced and highly sensitive experimentation area?
Panie, idź pan. Laboratorium? A może rozpoczniemy eksperyment? Mhm. Od założenia nieprzyzwoitej bielizny i się zamknięcia.
My experiments are of a complex nature and would take a scientist to explain. Oh, wait, I'm a scientist. <laughs> How marvelous. My foray into reducing the girth of these insectoid creatures is of utmost importance. I intend to generationally reduce their immense stature by way of a pre-birth induced mutagen. Isn't that clever?
No super! To teraz wersja... Nie. Wolniej. Czemu że... No właśnie, do meritum, bo też tak wybrałam wtedy.
Oh my, I suppose I do tend to ramble on about all things academic. My problem right now is I can't reach my terminal to make the proper adjustments and repair the damage I've caused.
Aha, skończył pracę. Tak patrzę, co jest, kuźwa. Co on zaś na Facebookach robi.
Since you've offered, allow me to elaborate. My portable terminal is set up in the hatchery chamber near the Ant Queen. If I can reach it, I can continue to work on improving the mutagen.
Mhm. Czemu nie zajęć? No właśnie.
If she were harmed in any way, months of data would be lost. Your objective would be to eliminate what I call her quintet of nest guardians. Filthy little abominations.
Oj Boziu, dobra. Zniszczenia, które spowodowałeś.
I've rigged the equipment at my portable terminal to emit what I call an inhibitor pulse. Once I send this pulse, all of the remaining ants will lose their empathic link with the queen and frenzy, destroying each other in the process. So that's all there is to it. What do you say?
No, że powstrzymam mrówki, no to pomożemy oczywiście.
You will? How marvelous! Be careful, my friend. The nest guardians can be quite tenacious.
Nie, jeszcze nie poszliśmy, musimy iść na dół.
Much to do, so much to do.
Król, no nie krzywdzimy. Wyszło mi. Ostatnio. Coś miałam mówić. Aha, przypomniało mi się. Zaczęliśmy oglądać, znaczy drugi sezon, no bo pierwszy już mamy dawno obejrzany. Ej, ja nie mam nic do takich rzeczy. Mnie tam... Ej, miłość to miłość, a nie kurde... Ja wiem, że któraś zaraz coś powie. Ej, a co, chłopy się... A niech się robią, niech se robią co chce. Ja wiem, co ja robię. Więc oglądamy ten... Our flag means death, czy coś takiego, nasza flaga, bandery, nie wiem jak po polsku znaczy śmierć, czy coś takiego. Ej, fajne to, takie śmieszkowe. Mech, mech.
You wish to add something to my hypothesis?
It's marked for a reason.
A wy co wy? Au, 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 wyją jak ty, kurde.
Don't get any ideas.
No więc ej, fajne to jest. Ja wiem, że są osoby, które nie tolerują związków jednokomórkowych. Nie to słowo. Jedno ja... Nie, to też nie, to nie jest ciąża, Eliska. Ale związków jedno bar. Ej, Jezus. Ej, przymknij się, bo zaraz wyjdzie gorzej. No tej samej płci. No Jezus Maria, no najłatwiej będzie, jak tak powiem. Więc mnie to lotto, niech się tam, no... Naprawdę. Więc akurat tam są takie śmieszkowe motywy. Fajne to jest. Śmieszkowe motywy. No powiedzmy, no...
Dziwne rzeczy. Tak, na stare lata ja... Brzmi inaczej. <laughs> Też. Ale nie, no lubię takie, mnie to tam lotto, tak jak mówię, powtórzę się po raz enty, że mnie to lotto, niech się tam mają ku sobie. Jak się mają ku sobie, to dobrze. I tak dalej. No więc fajne to jest ten serial. Krótki, pierwszy miał 10 odcinków, drugi ma 8 tylko. Połowę już obejrzeliśmy, bo to są takie krótkie, no do pół godziny odcinki. Ale no fajne, no co zrobię, no. Miłość wisi w powietrzu. Tak, wisi w powietrzu, jest to ładna pogoda. A czuję? Nie, nie wiem, czy czuję, ale jest ładna, ładna pogoda, więc... Więc to mnie to tam lotto. A cała reszta mnie też lot. Ała, ale ty grzejesz, Jesus. Tak, jeśli ktoś by chciał zapytać, to jak rzucimy mrówce, jak ona zieje tym ogniem, to ona jest w stanie wysadzić wam tą bombkę, minę czy cokolwiek macie w ręce. Wiem, bo mi się przetrafiło dzisiaj. <laughs> Stąd wiem. Więc ja wiem, no może za trudne, ale jakbym grała na bardzo trudnym poziomie trudności, ha, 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 to raczej pewnie by było to trudne do zrobienia. A tak to jest, ja gram na normalnym poziomie trudności, ja się czuję jak w bajce. Ciekawe jakiej. Lubię horrory, wiecie dobrze. <laughs> O tym akurat dobrze wiecie. No chodźże, kochanie, no grzejemy się. My żeście... Jezu, ciepło było. Pierwszego było ciepło. Dzisiaj jest drugi, dzisiaj też słońce i ładnie jest. Jutro nie wiem, co będzie. Resztę będziemy stukać. <laughs> Tyle tego mam. To jest fajne, tylko to jest za głośne i ludzie by... Używałam tego w tym odcinku, co zniknął, ale ludzie by mnie chyba zjedli, jakby usłyszeli. Więc heja, banana ki... Ała, ała, ała. Dosłownie tak się pieściłam się. Ała, kurde, zaraz cię to... Nie, bo to jest górka. Z górki to ja... Górki na pazurki. Mamy jeszcze coś takiego do zjedzenia? No, szkło możesz zjeść. Kwantumki nie ruszam, kwantumki sobie schowiem. Tak, chcę, chcę. Właśnie o to chodzi, że zjadam wszystko, jak widzicie, jak leci. Bo potrzebujemy do tego, do Mojry.
Mhm, wiem. Antyrady też mam, Radiksy też mam. Antyrada mam jednego. Ale ja wiem, kochanie, ja wiem, na co się pisze. No. Ale nie, tam pisało opcjonalnie, że 600. Ciekawe, czy ja dożyję do tego czasu. To 600. Więc przynajmniej ej, szybciej zrobię, bo wolniej to było. Widzicie? Ciężką chorobę. Trzecia noga mi wyrośnie. Zapytaj się ludzi, czy o facetach dalej się mówi, że mają trzy nogi. H, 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 H. Nie, ja się tak śmieję z siebie. Z głupoty swojej, powiedzmy. Czy trafię? Mhm, w korpus, tak. Mhm, z górki to ty se możesz. Nie mam żadnych min właśnie, to jest... Giń, kochanie, bo tylko dziś! Zjadłabym coś. Mhm, Eliska. Ej, standard u Eliski, kurde, wiecie, ten. Więc fajny ten serial. Polecam, jak ktoś nie oglądał. Czarnobrod. <clears throat> Nigdy bym nie pomyślała, żebym mnie kiedyś w życiu zainteresował taki facet jak on. Naprawdę. To nie jest nic złego. Tylko tak dzisiaj oglądałem tak... No fajnie. Nie no, fajnie, nie, że fajnie, super, tylko no. Mhm. Tak, mów głośniej, nie słyszy. Nie, mam na myśli mężczyzna z długimi włosami i z zarostem takim pełnym, takim. Tracę coś. Tak, pewnie, oczywiście, że tak. Dało się kiedyś ten... Aha, właśnie, no właśnie, kończyny, o, w taki sposób. Marzy ci się takie czarnobrody? Jesus. Nie wiem. Jak mówię, nie mówcie prawnikowi, bo... Nie no, zjeść mnie nie zje, ale ej, by się na pewno śmiał. Mhm. Mhm. I tekst. Co wam zapuścić włosy, brodę? Nie, nie musisz. <laughs> <clears throat> No więc spokojnie ja tą misję dam radę zrobić, ogarnąć. Jeszcze pójdziemy dzisiaj do Megatony i sobie... A czekajcie, chyba jeszcze jeden jest, nie? Do Megatony spokojnie sobie pójdziemy i chałupkę jeszcze przygarniemy, czego nie było ostatnio w tym trzecim odcinku, bo... No bo teraz widziałam jak, co i jak, no nie? Widziałam. Więc spokojnie, Eliska da radę, naprawdę, nawet na normalnym poziomie trudności, gdzie ja, tak jak mówię, zawsze... No wiadomo, na początku to był u mnie bardzo łatwy. Potem, bo nie chciałam się gimnastykować, to był łatwy. No i przyszła w końcu pora na normalny poziom trudności, czyli taki, na którym już zawsze gram w cokolwiek, czyli normalny. Tak, lata doświadczenia. Wiecie, im dłużej gracie, tym bardziej macie wprawę, tym więcej rzeczy ogarniacie, bardziej reagujecie na... Szybciej mi się wydaje. No bo na samym początku to musicie się przyzwyczaić do sterowania i tak dalej. Tej mrówki nie, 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 tylko... Czy to coś tu było? Nie. Chyba nie wydaje mi się, żeby coś ta królowa miała tutaj przy sobie. No tam terminale są, ale ja tam nie idę, bo się rzuci na mnie. Tak, można by ją stąd, ratat, ale nie, ja mówiłam, że mnie skrzywdzę, więc słowa dotrzymię. No i co? No i było tak strasznie? Nie wydaje mi się. Jednak no później będzie bardzo łatwo, no bo będę mieć fajne bronie, będę częściej używać tego waca, no bo tu akurat wydaje mi się, że na normalnym poziomie już jednak trzeba trochę częściej niż ja to używałam. To zaś. Niż ja to używałam. Aha, to niż ja to używałam na normalnym, na łatwym, przepraszam bardzo, na łatwym. No bo na łatwym to możecie się bawić no, w taki sposób i możecie sobie z tego FPS-a zrobić. Bardziej FPS-a niż RPG, więc. No i co? Ej, dałam radę. Zapiszę. Aha, zapisało mi też, ale ja sobie zapiszę. Więc ej, nie było źle. Mniej więcej miejscówka oczyszczona. Jeszcze musimy w jedno miejsce zajrzeć tam. Zobaczycie zresztą.
I've detected some changes within the Queen's hatchery with my equipment. What's transpired? Oh, how marvelous. Please tell me what happened. Then I will proceed to my portable terminal at once and make the necessary changes to the formula. Thanks very much for everything. You've been quite a useful lab assistant.
Tak, zastrzyk mutagenu brałam ten sam i ten sam wezmę teraz.
How marvelous! Which injection did you want? Will it be the ant sight or ant mite?
No siłę, no kochanie, no muszę być silna.
How marvelous! Ant mite it is. Hold still, please.
No i da radę to zrobić. Ja nie wiem, jakby było na bardzo trudnym albo trudnym.
Tak, twoja siła zostaje o 1 i masz teraz 250 odporności na ogień. O, na ogień się przyda, bo są te... Bo jest ogień w świecie, wiecie. Żyjemy w takich... Coś miałam sprawdzić. Czy ktoś wie? Aha, dobra, to miałam sprawdzić. No dostaliśmy 1 siły. Bo zawsze jest 5. Inteligencja, charyzma, minus. No bo minus tam wytrzymałyśmy, jesteśmy chorzy. Na co? Nie wiem. No więc jakoś to ten... Poszło to. Teraz idziemy do chałupki. Czy ja wiem, czy ja chcę się nategować na 600 tego promieniowania na 600 chcę się dać nastawić. Aha, w ogóle nie idę w tą stronę, w którą chciałam iść. Mła, ha, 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 no nie? Ej, chciałam iść w drugą stronę, tam gdzie jest wyjście w jednym miejscu. O, tutaj. Zbierzemy... Kochanie, wyszłaś? O Jezus Maryja, nie spodziewałam się, że ty wyjdziesz stąd. To była ta mrówka, co tam ten, co żeśmy zaczynali, ona była uwięziona, biedna. Och, biedna mrówka. Panie, panie, bo jak trzeba... Ała, ała. No to są zwykłe mróweczki, takie malutkie, takie pici, pici. Trochę się im wyrosło, jak na zwykłe malutkie mróweczki. <laughs> No, bo ja chcę tu wyjść. Zgarniemy sobie dwie, no tak, dwie bronie. I stąd się teleportujemy. Tak, ktoś ma to, co myślicie, że ma. Ale nie zgarniemy tej broni jeszcze. Znaczy, nie wiem, czy można. Jeszcze się O! No nie, no to też w jednym miejscu zgarniemy tą broń. <laughs> Kochanie. Nóż. Nie, nóż ci zostawię. Nie, do tego akurat nie zwróci. O, właśnie, o właśnie, o. Nie mówcie, że on sobie nie da rady, no bez jajców. Bez jojków. Bez kinder niespodzianek, ja proszę. No tak, mamy szturmowy i mamy chiński. To są, tą samą amunicję zużywają.
Nie mówcie, że se nie da. No bez jajców. Ej. Ej, no. Ile ich tu... Mama! A czemu ich jest ze trzech, czterech tych supermutantów tutaj? Nie, on se da radę, ten. Tu jest... Bium, bium. Tu jest ten. Nasze ukochane bractwo. Ale ci je... Nie, bractwo nie, ale... Mogłam, pomogłam. Moje. <laughs> Oni mają... Ej, zawsze mają karabiny myśliwskie te... Ci supermutanci. Ej, spoiler, naprawdę. Nudne, może nie nudne. Ale zawsze. Aha, nie mogę naprawić. Musiałabym coś wpakować w naprawianie. Więc oni zawsze mają. Ile ich tu w ogóle było? Jeden czy dwóch? Bo ja raz widziałam jednego. A może ich... A dwóch tu jest? Nie, bo ja wcześniej tak mówię. Widziałam tylko jednego tego z bractwa. No więc oczywiście zabieramy karabiny myśliwskie. Mhm. Ile ich tu było? Dwóch? Trzech? Dzień dobry!
Hey.
Hej! Dzięki! Za fanty. No ja pozbieram. A cóż, o, więcej ich tu było z trzech. Nie, spokojnie, jeszcze da się teleportować. Coś, czasem w schronach coś jest. Nie zawsze. O, widzicie? Mówiłam. Mówiłam. Ja tę grę znam na wylot. Za dużo razy grałam. <laughs> Najwięcej, tak mówię, najwięcej właśnie spędziłam z trójką. Ale nie, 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 otwórz się sezamie. No, najwięcej z trójką spędziłam czasu. Z New Vegas tak, tylko raz skończyłam, tak jak mówiłam wam. Dobra, tam jest jakiś przeciwnik, ale ja się skitram. Znaczy mam na myśli, że pójdę sobie dalej. Powinien mi zniknąć. Bo inaczej jak jest jakaś nawet kreska czerwona, to się nie teleportujecie. Niestety. A jak tak powinno ej dać radę, to do Megatony chce się udać. Właśnie się zastanawiam, czy ja chcę czekać, aż jeszcze bardziej się napromieniuje, czy po prostu pójdziemy do tego. Do Moiry. Ha, do tego. Dobra, wiecie co, może skończymy sobie tu odcinek w następnym odcinku. Ogarnę ten pad. Nie, pad jest ogarnięty, ale ten temat Megatony całej, Dostaniemy, mówiłam, że dostaniemy chałupę tutaj, jest opcja, ale potem powiem wam twist, nie wiem, czy jeszcze będę grać na streamach, może kiedyś zgłupieję i stwierdzę, ej, streamy z Fallouta trójki, bo tak, bo mi się tak zdarza czasem, więc nie wiem, ale powiem wam mniej więcej, są dwa domki, które, znaczy chyba dwa tylko, nie? Czy więcej jest domków? W dwóch miejscach może, znaczy albo tu, albo tu, to nie jest tak, że możecie mieć tu i tu domek. Łatwo by tak było, bo wiecie, tu byśmy mieli w jednej części mapy i tam dalej byśmy mieli, nie, albo tu, albo tu, ale to powiem wam, tak jak mówię, wybory.
Hey there. Good to see you.
Co i gdzie i jak. Także no nic, dzięki za oglądanie, proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi, gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my jutro słyszymy się, tak jeszcze jest jutro... To w ogóle jest jutro. Co w ogóle jest dzisiaj? <laughs> Dzisiaj jest chyba czwartek. Ja mam czwartek. Dzisiaj jest odcinek, więc okej. To jest piątek, nie? Dzisiaj... I tak już za późno. Jutro jest koncert. Dobra, mniejsza, i tak nikogo to nie interesuje. No więc to na dzisiaj, dzisiaj jest piątek i jutro jest sobota, więc jeszcze jest Alone in the Dark. Chyba do niedzieli jest. W poniedziałek już nowa seria. Zobaczymy. Muszę ją wgrać dzisiaj. Czekajcie. No dzisiaj by mi się zdało ją ogarnąć, znaczy zainstalować. No i tyle. Dzięki. Cześć.